Witaj w weekendowych okazjach. Tak, coś, czego nie było od ponad 3 miesięcy, powraca. Od ponad 3 miesięcy, bo ostatnie weekendowe okazje były przed moim wypadkiem. Mój wypadek był na początku grudnia, czyli grudzień, styczeń, luty, marzec. Teraz mamy końcówkę marca, wraca. Czy będzie to na stałe, czy to jest taki pojedynczy film, to się jeszcze okaże, ale nie mogłem przepuścić okazji, żeby Wam nie powiedzieć właśnie o tym, że są super okazje. Bo tutaj mam na kartce wypisane właśnie notatki. Słuchajcie, są 3 gry za darmochę, w które moim zdaniem bardzo warto to sobie pograć. Z czego jeden to jest Medal of Honor Pacific Assault na zawsze. Bierzecie teraz, macie już cały czas. Drugie to jest Slipstream 5000, to jest gra mało znana, ale bardzo dobra. Na Steama za zupełną darmochę na zawsze. No i do końca marca można sobie pograć w Paydaya 2. A jeżeli się spodoba, to na Steamie w tej chwili jest ze zniżką 75%. Są również takie promocje, że można kupić gry za pół ceny, ale przede wszystkim chciałem Wam przypomnieć, że na początku, jakiś czas temu nakręciłem taki film, że jestem jurorem w konkursie na najlepszego youtubera gamingowego 2015 roku i tam Wam powiedziałem, że macie bardzo dużą szansę na zgarnięcie świetnych nagród, między innymi gamingowego laptopa Lenovo IdeaPad J7000 i powiedziałem to w ten sposób, że tego laptopa można zgarnąć, jeżeli się dobrze swój głos umotywuje, dla kogo się głosuje. No i powiedziałem, że pewnie są bardzo duże szanse na wygraną ze względu na to, że prawdopodobnie nie za dużo ludzi będzie głosowało w tym konkursie, a nawet jeżeli dużo ludzi zagłosuje, to i tak pewnie mało kto będzie im się chciało dobrze uargumentować, a wygrywa nie losowanie, tylko wygrywa najlepsza argumentacja. I proszę zobaczcie, miałem rację, tutaj jest najlepszy youtuber. Jak do tej pory wygląda na to, że bezapelacyjnie wygra rok. Raptem trochę ponad 2000 głosów. I teraz tak trochę puszczam do Was oko. Uwierzcie mi, nie pytajcie skąd wiem. Bardzo, bardzo mało ludzi przysyła argumentację. W związku z tym, no, jeżeli przyślecie porządną, taką dobrą argumentację, macie naprawdę duże szanse na wygranie tego laptopa. Serdecznie zachęcam. Warto też wspomóc moim zdaniem swoją ulubioną gwiazdę YouTube'a. Tutaj macie do wyboru 9 facetów. Ja Wam od razu od siebie powiem, że jako członek jury zamierzam pokazać klasę i zagłosować na tego człowieka, na którego nikt się nie spodziewa, że na niego zagłosuje i będzie mi bardzo przyjemnie, jeżeli on wygra i będę miał mu okazję wręczyć nagrodę. To uważam, że to jest takie po prostu pokazanie też klasy. Sądzę, że to jest fair, ale natomiast Wam nic nie sugeruję, głosujcie na tego, na kogo uważacie, że jest po prostu najlepszy. Warto też głosować na youtuberkę. Tutaj też, zobaczcie, bezapelacyjnie wygrywa Magdalena Maria Monika.
Ponad 2000 głosów, no 2001 to zawsze ponad, co moim zdaniem też pokazuje, że popularność nie zawsze wiąże się z takim przeświadczeniem, że ktoś jest najlepszy. No bo zobaczcie na youtubera roku, tak? No jest nawet takie przysłowie, nieważne kto gra, i tak wygra Izak, nie? Wszyscy się spodziewali, łącznie ze mną, że wygra Izak, że najwięcej ludzi będzie głosowało na Izaka, a tu bardzo, bardzo proszę, Izak ma niecałe 500 głosów, a Rok, który no oglądalnością Izaka to w ogóle niebo a ziemia, natomiast głosów prawie 2000. Troszeczkę podobnie jest z kobitkami. Tutaj Magdalena Maria Monika, też już wyświetlenia mocno spadły, ale to jest taka stara, powiedziałbym, gwardia i ludzie pamiętają i głosują. Jeszcze sobie zobaczmy szybciutko youtuberka, film roku. Tutaj zobaczcie, no tutaj już wygrywa Izak, prawda? Tutaj już oczywiście bezkonkurencyjny jest Izaczek, także jakaś nagroda <laughs> do niego też oczywiście trafi, ale przede wszystkim cały czas podkreślam, że najlepsza nagroda, czyli między innymi ten laptop gamingowy, 6 razy zestaw sprzętu, mysz, podkładka, słuchawki, plecak oraz 10 nagród pocieszenia, to może trafić do Was, jeśli będziecie głosować i dobrze uargumentujecie swój głos. Także serdecznie zapraszam. Jednocześnie, ponieważ trafia do mnie bardzo dużo informacji i takich zapytań odnośnie tego, regulaminu i tak dalej. Tutaj na dole macie zakładkę regulamin. Słuchajcie, to nie do mnie, to do organizatora. Ja jestem tylko skromnym członkiem jury, którego zadaniem jest, o proszę bardzo, tutaj jestem, moim zadaniem jest oddać głosy i to też w jakiś sposób uargumentować. No, to już powiedziałem, jak to będę robił. Dobra, nieważne. Słuchajcie, tyle jeśli chodzi o tego laptopka. Natomiast później macie opcję taką Medal of Honor Pacific Assault. Po prostu w opisie macie link, wchodzicie na stronę Origin, pobieracie, już macie. Tylko jest bardzo ważna rzecz, że musicie zrobić taki myk, że musicie zacząć pobierać tą grę. Jeżeli zaczniecie ją pobierać, to ona już jest na zawsze wasza. Potem ją możecie skasować i tak zawsze będziecie mogli ją jeszcze raz pobrać. Natomiast jeżeli nie zaczniecie jej pobierać, to ona po jakimś czasie wam zniknie. Zaczynacie pobierać, już jest na zawsze wasza, jak ją skasujecie. Slipstream 5000, macie link w opisie, wchodzicie sobie do tego sklepu, logujecie się do tego sklepu, on się nazywa Idea coś tam już, Indie, coś tam, Jezu, źle to sobie zapisałem, logujecie się, łączycie to ze swoim kontem Steam, klikacie Claim Free Copy i już to na zawsze macie. Payday 2, po prostu wchodzicie sobie na swoje konto Steam i tam macie taką promocję, że do końca marca możecie pograć za darmo, a jak wam się spodoba, to możecie sobie kupić ze zniżką 75%. To jest w tej chwili chyba najlepsza cena.
Są też fajne zniżki na tym gry promocje. Tam gry promocje, przecenione gry, taki będziecie mieli link w opisie. Tam można przede wszystkim wygrać. Tam sobie klikacie, jest taka cała strona i tam jest coś takiego jak Win Far Cry Primal. I tam sobie klikacie i macie szansę wygrać Far Cry Primala. Moim zdaniem warto spróbować. Jeżeli ktoś bardzo chce mieć dużo gier na Steamie, to może kupić sobie za 4,33 10 randomowych kluczy. Od razu mówię uczciwie, to są gówno, a nie gry. Tam szanse trafienia na coś lepszego są bardzo, bardzo niskie. To tylko dla tych, którzy cieszą się, jak mają dużo gier lub mają nutkę hazardzisty. Dla ludzi z nutką hazardzisty też warto się zainteresować random skinami do CSGO. Za 2,5 eura można wylosować. Ja nie doradzam. Moim zdaniem, czy macie kałacha w Counter-Strike'u ze skinem, czy bez skina, i tak się tak samo gra. Ja gram bez skinów i jakoś żyję, gram kiepsko. Warto też zainteresować się Deadpoolem za 70 zł. Później macie darmowe gry. Ja tutaj nie będę ukrywał, te trzy darmowe gry, które za chwilę Wam przedstawię, to są reflinki. Jeżeli się z nich zarejestrujecie, odpalicie grę, pogracie i dacie jej szansę, to ja sobie coś tam na tym parę złotych zarobię, które przeznaczę na rozwój kanału. Między innymi na nowy sprzęt, na zapłacenie parę złotych ludzi, którzy mi pomagają kręcić, na przykład operatorowi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie ściemniam, mówię zupełnie serio. Od ponad 3 miesięcy nie było ani jednego reflinka na kanale. Są trzy gry i one są ciekawe, tylko dlatego je dałem. Pierwsza to jest MyLands. MyLands to jest gra, która daje Wam szansę zarobić. To jest taka typowa strategia przeglądarkowa, w której gracie za darmo. Nie musicie płacić. Natomiast po paru dniach gra Wam mówi tak, czy chcecie dalej sobie grać tam dla zabawy, czy chcecie mieć możliwość wypłacania takiej wewnątrzgrowej waluty i żeby na niej zarabiać. I teraz jest prosta piłka. W tym momencie gra Wam pozwala zarobić, ale gra jest sprytna, bo ona Was próbuje tak naciągać. To znaczy, rzeczywiście, jeżeli jesteście dobrzy, nawet nie bardzo dobrzy, dobrzy w tą grę, to zarabiacie wystarczająco dużo growej waluty w tej grze, żeby co miesiąc sobie z niej wypłacić, zarabiać i jednocześnie mieć na taką wewnętrzną opłatę, żeby móc grać jeszcze tydzień dłużej. Natomiast gra może Was próbować tak naciągać, bo tam trzeba chyba co tydzień pewną kwotę tej wewnątrzgrowej waluty odprowadzić, żeby móc po prostu grać. I gra może, jeżeli będziecie słabi, jeżeli nie będziecie mieli wystarczająco dużo tej growej waluty, to gra Wam powie tak, dobra, a to może w przyszłym tygodniu się uda, teraz zapłać parę złotych, tam jakieś nieduże, żeby móc grać jeszcze tydzień. I tutaj odradzam. Ja osobiście mówię wprost, spróbujcie, zagrajcie w tego MyLandsa, jest szansa, że Wam się uda, będzie Wam dobrze szło, to będziecie sobie grać i wypłacać kasę. Natomiast jeśli wam będzie źle szło, to nie płaccie im. Mówię zupełnie szczerze, nie płaccie im, nie ma sensu, bo po prostu jak wam w pierwszym tygodniu źle pójdzie, to w drugim tygodniu też wam źle pójdzie. Szczerze, oni pewnie by chcieli, żebym ja was namawiał, żebyście im płacili, a ja mówię szczerze, jak jest. Nie płaccie im. Mimo że trochę na tym tracę. Kolejna gra nazywa się Affected Zone Tactics. To jest gra, która wygląda jak Jagged Alliance. Tutaj starsi gracze pamiętają, to jest taka taktyczna gra, w której sterujemy poszczególnymi komandosami i na mapie taktycznej każdy z nich się porusza. O, to jest troszeczkę tak jak UFO Enemy, teraz to się nazywa XCOM. O, teraz wyszło XCOM i XCOM 2, prawda? To jest mniej więcej tego typu gra, tyle tylko, że macie bardzo, bardzo dużą mapę i nie walczycie z obcymi, tylko macie normalną mapkę. Plus macie też, co macie też? Jest jeszcze ta gra ASTA, ona się nazywa ASTA The War of Tears and Wind. I to jest gra klasyczne MMORPG, tylko że w bardzo, bardzo dobrej grafice, bo zrobione na silniku CryEngine 3. I to jest tyle, moi kochani. Dajcie znać, czy chcecie mieć więcej weekendowych okazji. Ja nie ukrywam, że przeszukanie trochę internetu kosztuje trochę czasu, zwłaszcza że to trzeba robić w nocy, żeby na rano było aktualne, więc pytanie do Was, czy chcecie, czy nie chcecie. Wy decydujcie. Trzymajcie się, moi kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia. Pa, pa!